Hej, cześć, witajcie, znaczy jeszcze raz. Hej, cześć, witajcie. Hej, cześć, wycha... <laughs> Hej, cześć, witajcie. Ja jestem Kociastka, która się zacina, bo jest robotem. Nie no, żartuję. Y Przed chwilą wymieniałam się z taką osóbką jak duch X, duchowa dziewczyna X. Y no i oczywiście musiało mi u... urwać nagrywanie, bo jestem dziwna i y, tego nagrywania y, nie umiałam przedłużyć. Zapomniałam przedłużyć. I ogólnie skończyliśmy na tym, żebyśmy dawali jej grafy. I tak, dawajcie jej grafy, to bardzo wam się tutaj odwdzięczy. Yy. I tak, właśnie tam ja wam nic nie będę zdradzać, idźcie sobie do tamtego odcinka, więc dobra. Mamy te listki na sobie, mamy, dobra, mamy. One są bardzo ładne. Mm, więc co najpierw y, robimy? Najpierw się jej wpiszemy, później pójdziemy editnąć artbooka, a następnie zrobić się jakiegoś looka. Najpierw się wpiszemy. W ogóle zostawcie tutaj suba i łapkę z łapkę w górę, bo mnie to tak motywuje. Ostatnio w ogóle przyszło subów chyba z siedem. Czekajcie, ja się tu wpiszę. Dobra, dobra, zupa z bobra. No nie, no co się tu dzieje? M S P. Jak ja jej naspaniłam, to jest wątpię. Pli... Dobra, wejdźmy sobie już. A, okej, dobra, jeden raz. Okej, no to dobrze. Już wymiana została dokonana, idziemy editnąć artbooka. Yy, na pewno wiem jakiego... Why? Unikociastki. Jezus Maria. Ha, jestem na... Nie patrzcie, Boże. Mam nadzieję, że tu nie pisze teraz mi nie, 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 nie. Oczywiście, dobra, ba. Edytujemy to, albo usuwamy to. Usuń. Nie, nie chcę zapisywać zmian w artbooku. Usuwam to. To mi nie jest potrzebne. Dobra, usuwamy. Usuwamy, usuwamy. Mm, dobra, ja ci już tam grafka dałam. To jest usunięte, wejdziemy może teraz na tego artbooka i go zedytujemy. Na tego artbooka możecie włazić sobie. <clears throat> Kurde, gorąco mi. Zdjęłam bluzę i mi od razu chłodniej. Um...
Co ja nucę, co ja nucę, moi kochani. Widzowie. Um, tak, mówiłam o wzroście subów chyba. Pozdrawiam Lawi, ale Lawi, ty mi sponsorujesz kanał. Masz mi bardzo dużo tutaj właśnie do... Długi masz ten dług, bo ja ci na, na wszystkich odcinkach ym, ten kanał sponsoruję. I teraz też ci zasponsoruję kanał i ty też mi zasponsorujesz. Wpadajcie na kanał Lawi, koniecznie dajcie subika z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę pod filmami jej. Ym, no kto tego nie zrobi, no nie zasługuje niestety na dalszy część, dalszą tutaj karierę. Nie chcę włosów Billy. Dobra. Teraz robimy edit statusa. Ja wam pokażę, co ja robię po wymianie. Ym, wymienię liski, zmy. Tutaj damy takie w sumie serduszko. Jeju. Jaka ja głupia, dobra. Tu. No i co no? Kociastka nie umie sobie poradzić. Moi drodzy. Mm. Pisa. Pisa. P V K. Ja lubię mieć bardzo ładny statusik. I dobra. Zapisz się. A w ogóle animacje. E, dobra. Teraz robimy se luka. Ogólnie to szukam do ładowania V I P. Oczywiście pewnie ludzie będą chcieć, żebym ja im coś za to dała. Ale jeżeli macie takie doładowanie mi tutaj do oddania... <clears throat> Dobra, już nie będę wycinać tego, bo mi się nie chce. Jestem leniem. Um. Ojeju, dziękuję za pozdro! X duchowa dziewczyna X, dzięki za pozdro. Mi też możecie pozdro dawać. Ja się będę tak, będę płakać ze szczęścia. <laughs> Sama zaraz się będę płakać ze szczęścia, no tak, bez sensu, dobra. Dzięki, dzięki za pozderko, bardzo ci dziękuję. Oto są moje braciki, a tu są jej liski. Więc jeżeli chcecie właśnie wymienić się z nią, to wystarczy, że napiszecie do niej. Tutaj macie jej nick oraz zaproponujecie jakąś fajną wymianę na bracy. Miałam robić pauzę, ale pięćdziesiąt osiem? Serio? To chyba was coś mi się bardziej podoba, ale jak wolisz, no, taki to mega. Dzięki, w ogóle idziemy zobaczyć, czy to jest nowych. Tutaj właśnie M S P drugie. Gdzie to jest? To jest, gdzie to, gdzie to jest?
No i my będziemy już chyba kończyć ten odcinek, bo muszę się poratować moim pobocznym kontem, niestety, ponieważ tam mam rzeczy potrzebne mi do zrobienia teraz looka. Jeżeli jeszcze nie zostawiliście łapki w górę pod tym filmem, to czas to zrobić. No oraz zasubskrybować ten kanał z dzwoneczkiem. Ja tutaj się będę męczyć z M S P. Um, o, udało się, udało się. Dobrze. Myślę, że już bez zbędnego przedłużania jeszcze tylko zapromuję konto. Możecie mi tu dawać autografy. Bardzo by mi się przydały. Um, e, ogólnie dziękuję też Hak dwa tysiące dwa. Ona mi znowu ratuje życie. Nie patrzymy, nie patrzymy. Um, dobra. Więc ja myślę, że będziemy ten odcinek kończyć, ponieważ nie robi się już on dość ciekawy. Wy oczywiście idźcie na kanał Lafi, tutaj w ogóle róbcie wszystko, co chcecie. Um, ja zapraszam Was też na moje inne filmy, a zwłaszcza na tę pierwszą część tego całego, tej całej wymiany. Um, no a co? My już niestety ten odcinek musimy kończyć i pa!